Musi być bezwieczna, żeby można było taką czułość zastosować, jak, jak teraz jest.
Z kamerą trafiliśmy na stoisko Bites kropka p l. Firma Bites ma w swojej ofercie ma takie marki jak G R C i nie tylko. Naszą uwagę, znaczy może po-, mogę powiedzieć moją uwagę, przykuły nowe łóżka. Jest to nowość na dwa tysiące jedenaście. Łóżko na ośmiu nogach. Jeżeli możemy zaprosić kamerzystę, pokażę. Nogi bardzo stabilne. Regulowana wysokość tych nu-, tych, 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 tych nóżek. Nowość. Nowość na dwa tysiące jedenaście w tym łóżeczku jest, może powiem nazwę tego łóżeczka. Łóżko, e, nosi nazwę Extreme cztery, G R C Extreme cztery. E, najnowszy system regulacji oparcia. E, szybkim, nie musimy rozkręcać, szyb-, szybkim jednym ruchem odkręcamy. Tak samo z drugiej strony regulujemy, zamykamy. Bardzo, bardzo wygodna rzecz. E, dodatkowa zaleta, w tym miejscu mamy kieszonkę na dodatkowe akcesoria, e, telefon bądź różne inne rzeczy. Idąc, idąc dalej, e, <clears throat> możemy zauważyć, że łóżko jest bardzo wygodne. Cenię sobie ostatnio wygodę, ponieważ dużo czasu spędzamy pod namiotem z Wojtkiem, dużo na rybach, coraz mniej w domu, także takie łóżko dla karpiarza, który ceni sobie wygodę i dużo spędza czasu pod namiotem, kręgosłup nie boli. Dodatkowo, y, na zimowe zasiadki i, i nie tylko gruby, gruba, gruba, gruby materac stabilnie przy, przyczepiony do łóżeczka. Możemy oczywiście, jeżeli nie, nie czujemy takiej potrzeby, spać bez tego materaca, ale ja uważam, że to jest luksusowo. Dodatkowo, jak widać, w atrakcyjnej cenie możemy kupić na stoisku, y, Bites kropka p l poduszkę G R C. Ale chciałbym się skupić na tym, co jest nowego na dwa tysiące jedenaście dalej w, z firmą G R C. Y, przejdziemy teraz dalej. Uwagę moją przykuł równie wysoki namio-, namiot jak Anakondy, który oglądaliśmy zaraz na samym początku. Tutaj mamy quada, y, quad Continental. Y, pierwszy raz widzę tak, tak, takiego dużego quada. Y, nie wiem, jeszcze zapytam się właściciela Bites, jak dokładnie ta nazwa tego namiotu jest, bo powiem szczerze, że dopiero teraz widzę ten namiot i pierwszy raz, pierwszy raz mam z nim styczność. Także podejdźmy do tego namiotu. W międzyczasie oczywiście dowiedziałem się, jaka jest dokładna nazwa tego namiociku. To jest Quad Continental X L. Y, no jak możemy zauważyć, bardzo wysoki. Katalog, powiem wymiary katalogowe. Ma metr osiemdziesiąt pięć, ale ja spokojnie wchodzę. Zapraszam może do środka.
Spokojnie możemy stanąć wyprostowanym. Tutaj można za-, od razu też zauważyć, że mamy u-, wstawione do namiotu trzy łóżka i mamy sporo miejsca. Y, s-, dodatkowym atutem tego namiotu jest to, że z tyłu ma dwa duże okna otwierane z moskitierą, czyli latem jest to bardzo wygodne, bo mamy na-, namiot nasz staje się bardzo przewiewny. Y, No, G R C słynie z tego, że namioty ich się nie pocą, więc, y, kład poprzedni był dobrej konstrukcji, stabilnej. Tak samo ta, ta konstrukcja kłada Continentala X L jest według mnie bardzo dobrym rozwiązaniem dla karpiarzy, którzy potrzebują dużo miejsca, jeżdżą na długie zasiadki. No, dla mnie rewelacja. Bardzo mocno się zastanawiałem nad tym, żeby kupić ten namiot z tego względu, że mamy takie gadżety, jak nie potrzebujemy, y, zawieszek magnesowych, tylko wszystko tu zostało przemyślane, czyli mamy dodatkowe zawiasy, na, haczyki, na których powiesimy sobie lampkę, już nam to nie przecieka, wszystkie szwy są zabezpieczone, także super, super namiot, mogę go polecić. Oczywiście namiot ten można było kupić na targach w bardzo atrakcyjnej, atrakcyjnej cenie. Y, kan-, katalogowa cena tego namiotu to jest tysiąc osiemset złotych. Y, d-, na, na dzień dzisiejszy na, na targach, y, firma Bites kropka p l wystawiła ten namiot za tysiąc sześćset szesnaście, także mi się wydaje, że to jest dobra cena. Y, dużo rzeczy na targach można było kupić w tak właśnie dobrych cenach, a z tego, co się dowiedziałem, można dokupić do tego namiotu Winter Skin, czyli tak zwaną, y, powłokę ochronną, y, za osiemset złotych cena katalogowa, także dobra propozycja dla karpiarzy, którzy jeżdżą na długie zasiadki. Jak widać, mamy tutaj kolegów z żagańskiego k-, klubu Karp Extreme. Zaraz zapytamy się, czy coś, czy coś ciekawego zobaczy na targach. Cześć chłopaki, jesteśmy na targach, na targach, e, w... Co, co zobaczyliście ciekawego? Mariusz, no nie wstydź się, no powiedz coś, co przykuło twoją uwagę.
Piwo tyskie.
A oprócz alkoholu?
Yy, kupiłem sobie nożyk do cięcia płytek.
Na targach karpiowych.
I klej. Szybki montaż.
A coś no. z karpiowych rzeczy?
Yy, negocjuję cenę stojaka Fox.
Aha, czyli wszystko, jeszcze te ceny, które tutaj mamy, takie promocyjne, jeszcze można negocjować?
Za siedemset złotych jak wyrwę, to będę brał.
Okej, dobra, czyli miłych zakupów.
Czekać. Dziękuję. <laughs> Mam nadzieję, że się wytnie. <laughs> Musi się wyciąć.
Znajdujemy się na stoisku Jetfisha. No można zauważyć, zaobserwować pierwsze, co się rzuca w oczy od razu, że wszystkie zanęty, przynęty Jet-, Jetfisha ma, ma, mamy w promocyjnych cenach minus dwadzieścia procent od cen katalogowych. Także y, według mnie ciekawa oferta dla karpiarzy, którzy używają tej marki. Jesteśmy na stoisku Karpzoom. Jak widać z tyłu za nami sam szef, przedstawiciel tej firmy na Polskę demonstruje klientom swoje nowości na dwa tysiące jedenasty rok. Sam jestem ciekawy, co ma nam do zaoferowania firma Karpzoom na dwa tysiące jedenasty rok.
Może nam zademonstrować nowości na dwa tysiące jedenasty rok?
Główną z nowości jest Plasma Dip. To jest dip, który ma całkiem inną konsystencję, konsystencję żelową, która doskonale lepi się na haczyku, która doskonale przywiera do niego, a zarazem doskonale uwalnia aromat, który jest w niej związany.
Mhm.
Następnie
To jakieś zapachy, jeden zapach, czy to jest kilka jakichś zapachów?
mamy tak, jest ananas, truskawka, squid octopus oraz tak, ola, oraz wątroba z G L M-em.
Czyli takie najbardziej popularne zapachy w sumie.
Następną nowością są kulki Coated Boilies. Są to kulki, której zewnętrzna warstwa rozpuszcza się, tworząc, tworząc taki żel wokół niej. Możemy zobaczyć w akwarium, tak, my to nazywamy jeżyki, które, który zewnętrzna, zewnętrzna warstwa tej kulki rozpuszcza się, drobnica w nią uderzając, uwalnia tą zewnętrzną warstwę, wabiąc jednocześnie karpie. Następną nowością są kulki o neutralnej wyporności, tak zwane balanced boilies. Yy,
Czyli nie potrzebujemy pop-upów, tylko to jest już kulka naturalnie wybalansowana, tak?
tak, dokładnie, dokładnie. Niejednokrotnie nad wodą zdarza się, że robimy bałwanki z tego względu, że, że chcemy właśnie tą neutralność utrzymać. Tutaj mamy ją...
Też cała gama zapachowa tych kuleczek jest?
Yy, tak, dokładnie, dokładnie, dokładnie. Mamy ciekawe połączenia, jak ananas yy, squid, mamy truskawkę, G L M a i jeszcze kilka innych.
Czyli firma Karp Zoom na, na, na dwa tysiące jedenasty rok do, do, przy bardzo dużo, bardzo bogatą ofertę, czyli dużo artykułów.
Tak.
Mam nadzieję, że w przyszłym roku też będziemy, spotkamy się na targach lub gdzie indziej i zobaczymy, może jeszcze więcej będziemy, zobaczymy.
Ja, wie, ja w to wierzę. Ja w to wierzę, że będzie jeszcze więcej. Węgrzy yy, z każdym dniem coraz więcej produktów testują, wymyślają. Karpzoom to główna dewiza to są innowacje.
Znajdujemy się na stoisku firmy Jetfish. Przedstawiciel tej firmy na Polskę, Libor. Powiedz mi, czy macie coś nowego na dwa tysiące jedenasty rok, bo słyszałem, że troszeczkę się pozmieniało, jakieś nowe nowości?
Tak naprawdę w tym roku trochę zarobiliśmy, bo zrobiliśmy trochę więcej tych nowości.
Mhm.
Jako pierwsze, co możemy przedstawić, to mamy zupełnie nowy miks, który był ponad dwa lata testowany na różnych wodach, jak zimnych, tak ciepłych. Da się powiedzieć, że to taki miks niby całosezonowy, całookresowy. Do tego jest aminokompleks, do tego kulki pływające. No i nowość, która jest też na ten rok, są bostery, czyli zalewy w tym samym smaku, plus reszta jeszcze następnych innych smaków.
Ale tak od razu mi nasuwa się, bo Bosterów w ogóle nie miała firma Jetfish. Czy, czy, czy teraz, czy to jest do wszystkich zapachów, czyli do Squida też już jest, są Bostery?
Jest i do squida boster, jest i do biokraba, broskwinia, żurawina, czyli da się popatrzeć, e, powiedzieć, że na ty całkiem szeroki zasięg tych, tych.
Mhm. Bo tutaj mamy tą nową serię tego Mystika, co, to, co, to co przed chwilą powiedziałeś, to jest ten Mystic, to jest ta nowa, nowy miks. Czym, czym on się wyróżnia? Jest bardziej rybny, bardziej słodki?
Ten miks po prostu nie jest ani rybny, ani słodki. Jest to coś, coś tak niby Pośredniego jest już postawionych na morskich mączkach, no bo więc na morskich mączkach, które już są enzymatycznie przetrawione, czyli uprawione mączki do, do tego, żeby ryba szybciej, szybciej strawiła, czyli to, co, o co nam idzie, szybciej zjadła, no bo szybko zjadła, szybko strawiła i znów szybko pobierała następnego pokarmu, nie?
Znajdujemy się na stoisku łowiska karpiowego Gosławice. No jak wszyscy wiemy, łowisko jest bogate w karpie. Ja mam takie pytanie, mamy tutaj karpie pływające w akwarium, czy trudno logistycznie było zorganizować cały ten transport tych, tych ryb, żeby ludzie mogli je poglądać?
No jako gospodarstwo hodowlane mamy specjalistyczny sprzęt, samochody z basenami zasilane czystym tlenem, więc sam dowóz, transport nie był żadnym problemem. Ryby sobie to spokojnie, tym bardziej, że było ich mało, bo w takich basenach można bardzo duże ilości przewozić, a to było tylko pięć ryb. Potem robiliśmy sobie jeszcze przed wystawą próby, czy będzie można trzymać w akwarium takie duże ryby, jak tu widać, ale bardzo świetnie sobie radzą, dobrze się czują, nic się nie dzieje z nimi. I, i po prostu no, udało nam się. Myślę, że myślę, że to nie będzie żadną przeszkodą, żeby może kiedyś w przyszłości też takie wystawy organizować. Zawsze to ucieszy oko karpiarza, który jednak po prostu no, ma na to ochotę.
A jak widziałem, było dosyć spore wczoraj, dosyć spore zainteresowanie, tutaj tłoczno było, dlatego nawet nie zachodziliśmy. Czy dużo ludzi zarezerwowało już miejsca? Będzie można w tym roku do was się wybrać i powędkować?
Generalnie w tym roku już oprócz wystawy i, po, i przed wystawą, no mamy już około sześćdziesiąt osób zare, zarezerwowanych na ten sezon. Większość ludzi się deklaruje chętnie, ale jeszcze muszą to, jak, jak mówili, przemyśleć i zaplanować.
A powiedz mi, bo tu widzę, mamy jakiś konkurs, czy mógłbyś przybliżyć co? To jest konkurs tylko na targach, czy, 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 czy nie?
Konkurs na targach jest tak typowo już, już powiedzmy naszą wizytówką jest ten konkurs na targach, że organizujemy konkurs i yy, zwycięzca konkursu, którego wylosujemy, yy, wygrywa trzydniową zasiadkę dla dwóch osób na, na Gosławicach.
Czyli jak widać, e, można przyjść na targi, nawet nic nie kupić, wypełnić kuponik, wrzucamy i mamy szansę pojechać na trzy dni do, na Gosławice. Myślę, że to jest fajna oferta dla karpiarzy ceniących sobie wygodę i super ryby.